W Bulkowie było rozrywkowo, radośnie i bardzo rodzinnie. Wszystko za sprawą dziewiątych Dni Bulkowa oraz siedemnastego Festynu Rodzinnego. Atrakcji nie brakowało i każdy znalazł coś dla siebie. Impreza była okazją do wielu rozmów i spotkań.
To są ważne e, imprezy integrujące społeczność lokalną, budujące wspólnotę.
Bożewska Zuzanna, Cieślak Wiktoria.
E, to miejsce, gdzie możemy porozmawiać ze sobą, gdzie możemy usłyszeć o różnych problemach.
Poproszę także na scenę uczennicę Szkoły Podstawowej w Nowych Łubicach Majorkiewicz Gabrielę oraz uczniów Szkoły Podstawowej w Nowych Łubkach.
To miejsce, gdzie możemy też się dobrze bawić i to ważne, że władze samorządowe robią tego typu uroczystości, imprezy.
Majewski Karol, Majewski Bartosz, Szeltak Szymon.
Mam takie nieodparte wrażenie, że są niezwykle istotne dla lokalnej społeczności.
Impreza rozpoczęła się od występu najmłodszych mieszkańców gminy, którzy zachwycali występami na scenie.
A na przyczepkę? Kawka na rzepkę też miała chrapkę. Tak się zawzięli, tak się nadęli, że nagle rzepkę trach wyciągnęli.
Teraz obrót, szubi-dubi-du i w górę ręce, szubi-dubi-dej i teraz podskok, szubi-dubi-du, będziemy śpiewać, aż nadejdzie nowy dzień.
Liczba nagród wręczanych utalentowanym dzieciom i młodzieży świadczy o tym, jak bardzo lokalny samorząd docenia mieszkańców. Tradycyjnie już wójt gminy wręczył stypendia najzdolniejszym.
Jest to dla mnie wielki zaszczyt, że tak duże grono naszej młodzieży otrzymuje te stypendia. Muszę przyznać, że nasz zamysł powielił się przez lata, bo ideą stypendium było to, żeby coraz większa rzesza uczniów sięgała po coraz wyższe oceny. I z kilkunastu zrobiło się kilkudziesięciu uczniów.
Jestem dumny z moich uczniów, z mojej młodzieży. Cieszę się, że Rada wspiera moje działania i zawsze przeznacza środki na fundowanie tych stypendiów.
Festyn zgromadził całe rodziny i każdy dobrze się bawił. Dla najmłodszych były dmuchańce, dla trochę starszych pokaz motocykli, stoiska wystawowe oraz darmowa grochówka dla wszystkich uczestników. O to, by nikt nie był głodny, zadbały niezastąpione koła gospodyń wiejskich. Przygotowały między innymi pyszne pierogi. Między nimi odbył się również konkurs na te najlepsze.
W gminie Bulkowo jestem od iluś tam lat. Raz, że to jest moja gmina, gdzie korzenie właściwie pochodzą, bo moi dziadkowie się tutaj urodzili. Ale dwa, no oczywiście dzięki miłemu gospodarzowi z miłą chęcią się tu, tutaj przyjeżdża. No i wspaniali mieszkańcy są, dlatego, <laughs> dlatego warto odwiedzić gminę Bulkowo, która jest w powiecie płockim o tyle może nie za bardzo znana z tego, że tu jest najwięcej pól rolnych. Co, co jest, co jest właśnie specyfiką tej, tej gminy w powiecie płockim.
A gmina Bulkowo potrafi się bawić, potrafi się zintegrować. Wójt robi bardzo dobrą robotę, ponieważ tak jak powiedziałem, on zna swoje społeczeństwo, zna ich potrzeby, zna ich oczekiwania i radzi sobie z tym dobrze. Ludzie są chyba wdzięczni, sympatyczni, bo ludzie z natury są dobrzy.
Pośród licznych atrakcji mieszkańcy i przybyli goście mogli podziwiać pokazy artystyczne iluzjonisty Rafała Mulki.
Impreza jest bardzo rodzinna, bardzo udana, tym bardziej cieszę się, że wojewoda mazowiecki zdecydował się objąć swoim patronatem honorowym te uroczystości. Naprawdę pogoda dopisała, bardzo dużo ludzi, bardzo dużo dzieci, dzieci też uhonorowane tak, na, na scenie, więc bardzo dużo rodziców. Mam nadzieję, że wszyscy będą się dobrze bawić i generalnie muszę powiedzieć, że jest to jeden z bardziej udanych festynów. Jeżdżąc po kilku powiatach obserwuję, a tu jest naprawdę wspaniała atmosfera.
No jak może być inaczej, kiedy nasze gminy sąsiadują, gdzie mieszkańcy się wymieniają między sobą, razem pracują, razem odpoczywają i w związku z tym niech razem się też bawią.
Przygotowane stoiska kusiły kolorami i atrakcjami. Był między innymi prawdziwy ul.
Potrzebne są takie momenty, żeby można było troszeczkę złapać powietrza, oddechu, wyłączyć się z tej codziennej gonitwy. Coraz bardziej nasz region staje się owocowo-warzywny, a gmina Bulkowo jest szczególnie gminą rolniczą, więc potrzeba jest właśnie w tym czasie ciężkiej pracy i takiej wytężonej złapać oddech po prostu, a święto tego typu jak dzisiejsze jest do tego znakomitą okazją. Można tutaj spędzić czas wspólnie, rodzinnie, każdy coś dla siebie znajdzie i też to jest fajne, że możemy tutaj dzisiaj pooglądać laureatów różnych konkursów, stypendystów, więc myślę, że to taka wartość dodana, że mogą przyjść całe rodziny i zobaczyć, że ich dziecko czy wnuczek otrzymuje nagrodę, dyplom, czy, czy jeszcze właśnie jakieś wsparcie finansowe za czy to dobre wyniki w nauce, czy jakieś dodatkowe aktywności, które pełni.
Dni Bulkowa i Festyn Rodzinny to bardzo ważny dla nas czas, mówi wójt gminy Bulkowo.
Ona nas integruje, ona nas jednoczy, ona pozwala Wyrwać się z domu, spotkać ze znajomymi, po prostu odpocząć. To jest w mojej ocenie dobrze spędzony czas i nad tym dobrze spędzonym czasem czuwa naprawdę bardzo szerokie grono ludzi, którym jestem z całego serca wdzięczny, ale też doceniają nasze wysiłki zaproszeni goście, bo jak Państwo widzieliście, mieliśmy dzisiaj bardzo znaczną reprezentację znanych osobistości. Bardzo się z tego cieszę, jestem wdzięczny. To jest docenienie naszego wysiłku, to jest docenienie mieszkańców gminy Bulkowo. No i te okrzyki, które Państwo słyszycie i tłumy ludzi, naprawdę wyjątkowo tłumy w tych, podczas tych dziewiątych dni Bulkowa świadczą o tym, że tak jak Pani zapytała, jest to bardzo potrzebne, konieczne wręcz bym powiedział i nieodzowne, żebyśmy pomimo ciężkiej pracy jeszcze zawsze znaleźli czas na uśmiech, na podanie ręki sąsiadowi, bliźniemu i na te miłe, spędzone niedzielne popołudnie.
Gwiazda wieczoru, Miły Pan, pod sceną zgromadziła tysiące osób. Wszyscy dobrze się bawili.
Dzisiaj tylko moja, do tańca i nie wołaj, bo tej nocy została królową mą. Królowo ze mną tańcz, dziś najpiękniejsza stań, na parkiet ze mną chodź, tu masz taneczny krok, o jeden albo dwa, do góry ze mną skacz, i tak się stało u nas, bo u mnie nie ma się
Serdecznie, serdecznie pozdrawiam wszystkich e, mieszkańców e, gminy Bulkowo. Bardzo się cieszę, że przyszliście. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście i mam nadzieję, że jeszcze kiedyś e, będzie dane nam się razem pobawić. Jeszcze raz dziękuję bardzo.
Wieczór zakończył się zabawą taneczną z zespołem Akord. Patronat medialny nad Dniami Bulkowa sprawowało infoPłockTV.